Proszę pana Romualda o kolejny referat. Pan Romuald Starosielec jest redaktorem naczelnym nowego miesięcznika Polityka Polska. Wydał już dwa numery. Zachęcam Państwa do lektury. Tam znajduje się dużo artykułów o podobnej konotacji, jaką tutaj słuchamy. Bardzo proszę.
Serdecznie dziękuję, witam Państwa. Proszę Państwa, mówienie o przyszłości polskiej polityki wschodniej jest trudne w dzisiejszych czasach, ponieważ musi to rozważanie opierać się na dwóch podstawowych filarach. Pierwszy to jest właściwa ocena rzeczywistości, a drugi to stan obecny polskiej polityki wschodniej. Otóż yy, rzeczywistość, o rzeczywistości mówili moi szanowni przedmówcy, między innymi profesor Artur Śliwiński. Ja tylko dodam do tego, że dla mnie zastanawiające jest to, że tak wiele różnych ośrodków politycznych i medialnych w sprawach dotyczących polskiej polityki wschodniej, odległych od siebie ideowo, mówią tym samym głosem. I drugi element, proszę Państwa, dotyczy bieżącej e, polityki e, polskiej wobec, wobec Wschodu. Otóż myślę, że takim węzłowym problemem tej polityki jest to, że jest to polityka niesuwerenna. Proszę Państwa, jesteśmy suwerennym krajem formalnie, natomiast nasi politycy i nasza polityka nie jest suwerenna. I doskonale to widać na przykładzie, na przykładzie naszej polityki wobec, wobec Wschodu. Jaką politykę od dwudziestu sześciu lat Polska prowadzi wobec Kresów, wobec Polaków tam żyjących? Jest to polityka poświęcania tych interesów Polaków, którzy tam y, y, żyją, mieszkają, na ołtarzu bliżej niesprecyzowanych, dalekosiężnych planów e, popierania rządów litewskiego, białoruskiego i e, ukraińskiego. Z Białorusią jest nieco inaczej, bo tam na Białorusi Polacy są wykorzystywani jako narzędzie do uderzenia w nienawistny naszym politykom e, rząd Łukaszenki. Natomiast to, co dzieje się w, na Litwie, to doskonale obrazuje, proszę Państwa, wypowiedź Czołowego polityka PiSu, który jest w tej chwili nominowany na ministra spraw zagranicznych za kilka miesięcy. Mianowicie na takim kongresie kresowym po wystąpieniu Polaka z Wilna powiedział mniej więcej te słowa. Proszę Państwa, to jest niedopuszczalne, aby Polacy w Wilnie wchodzili w jakiekolwiek alianse z Rosjanami, ponieważ jest to sprzeczne z polskim interesem narodowym.
Jak on się nazywa?
Pan Szczerski.
Dobrze.
Proszę Państwa, ja już pomijam butę i arogancję.
Szczerski.
Pomijam już to, że występował na kongresie kresowym. Jakiej trzeba, jakiego trzeba zaślepienia, żeby coś takiego wypowiadać? Nie ma żadnej aktywnej polityki na tym polu, żeby wspierać Polaków tam żyjących. Przypominam, że mieliśmy olbrzymią szansę wpłynięcia pozytywnego na rozwiązania prawne na Litwie w momencie, kiedy Litwa wchodziła do Unii Europejskiej. To zostało przez naszą dyplomację całkowicie zaprzepaszczone. I teraz, kiedy rząd litewski arbitralnie zmienia prawo wyborcze i okręgi wyborcze tak, żeby Polacy nie mieli swojej reprezentacji, do tego stopnia, że muszą wchodzić w alianse z Rosjanami po to, żeby zaistnieć politycznie. Jakiś człowiek tutaj, zza biurka w Warszawie, określa, co jest interesem narodowym Polaków na Litwie, a co nie jest.
Zdrada.
I proszę Państwa, drugi przykład. Jakby całkowitego upadku naszej, naszej polityki i myśli politycznej. Otóż do tej pory nasza polityka w ramach Unii opierała się na dwóch trójkątach. Trójkącie wyszehradzkim i trójkącie weimarskim. Na skutek bezwarunkowego popierania rządu na Ukrainie w zasadzie trójkąt weimarski nie istnieje. Istnieje tylko formalnie, ponieważ Austria, Słowacja i Czechy zawarły nowy trójkąt, trójkąt sławkowski, o którym notabene cisza jest w Polsce, cisza jest nie tylko w mediach, nie tylko w partiach politycznych, wszystkich, całego głównego nurtu, ale również nawet politolodzy tym się nie zajmują. Czyli politolodzy to jest ta klasa, która powinna dostrzegać to, czego nie dostrzegają media czy politycy. I drugi trójkąt, trójkąt weimarski. Proszę Państwa, czy to nie jest koniec tego trójkąta, skoro w Mińsku Francja, czyli członkowie tego trójkąta, Francja i Niemcy, spotykają się i negocjują warunki na Ukrainie bez Polski? Czyli zostaliśmy wyrzuceni z tego trójkąta.
Moja teza jest taka, że od dwudziestu sześciu lat, proszę Państwa, nie byliśmy tak osamotnieni w polityce zagranicznej jak obecnie. I źródła tego osamotnienia ja widzę w braku suwerenności polskiej polityki i polskich polityków. Co wobec tego powinniśmy robić? Otóż ja stawiam taką tezę. W zasadzie pytanie. Pytanie fundamentalne dla naszej przyszłości. Czy Polska ma być klinem, który rozbija to, co powinno współtworzyć się i, i współgrać w, w ramach, w ramach współpracy? Czy Polska ma być klinem, klinem rozbijającym wschód z zachodem, czy też pomostem, który te dwa światy łączy? Pomostem bardzo ważnym, bo wobec wyzwań, jakie stoją i przed Wschodem, i przed Europą. Kolejna moja teza jest następująca. My na tą współpracę jesteśmy skazani, ponieważ sam Wschód ma dość własnych wewnętrznych problemów i zagrożeń zewnętrznych, żeby w perspektywie jednego pokolenia przetrwać. I również, proszę Państwa, Europa też ma swoje problemy, które bez połączenia w jeden większy organizm nie wyjdzie z tego. W tej chwili, proszę Państwa, Europa jest jakby zepchnięta na absolutny margines y, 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 subkontynentu euroazjatyckiego. Ta Europa jest strachliwa, bo boi się, czy przetrwa przed y, y, pokojową na razie y, agresją, y, agresją świata muzułmańskiego. I w tych warunkach, proszę Państwa, my nie mamy wyjścia, jesteśmy skazani na tą, na tą współpracę. Co trzeba zrobić, jakie kroki należy poczynić, aby, aby ten projekt mógł w ogóle zaistnieć? Otóż pierwszym warunkiem, proszę Państwa, i zasadniczym jest to uświadomienie sobie, to jest trywialne, że jesteśmy częścią Europy. Ale z tego, że jesteśmy częścią Europy, w polskiej polityce nic nie wynika, ponieważ my jesteśmy tylko i wyłącznie wykonawcami. I to niedokładnymi, ponieważ mocarstwo y, zaoceaniczne ma większy wpływ na politykę polską niż to y, w tej chwili, co Polacy mogą wywalczyć dla siebie w ramach Unii Europejskiej. My się stawiamy poza tym, tym możliwością jakiegokolwiek manewru.
Stany Zjednoczone, proszę Państwa, są nam potrzebne tylko o tyle, żeby być przeciwwagą dla Niemiec. Dopóki się nie narodzi nowy system bezpieczeństwa, Stany Zjednoczone w tym znaczeniu są dla nas korzystne. Natomiast absolutnie nie są korzystne jako wielki gracz, który przestawia na wielkiej szachownicy dziejowej te europejskie pionki tak, jak, jak mu się podoba. To jest polityka absolutnie destrukcyjna, ponieważ przy tych założeniach, przy braku podmiotowości narodów, które tutaj, które są wokół nas i w Europie, będą tylko te sprzeczności polityczne narastać, które w przypadku kryzysu mogą znaleźć ujście w sposób absolutnie niekontrolowany. Kolejny czynnik, proszę Państwa. Nasza polityka musi się opierać na tradycji. Jest taka piękna zasada, którą nasi ojcowie e, już wprowadzali w życie skutecznie, mianowicie wolni z wolnymi, równi z równymi. Ta zasada w dzisiejszym świecie nie funkcjonuje. Ta zasada nie funkcjonuje w Unii Europejskiej. To wszystko, co, z czym mamy do czynienia, to jest czysty formalizm. Wiadomo, kto gra pierwsze skrzypce w Unii Europejskiej. Otóż my tą zasadę musimy raz skutecznie wdrożyć w naszym życiu wewnętrznym, dwa, zaproponować również naszym partnerom ze wschodu i z zachodu. Nie ma innej drogi, jak oparcie stosunków międzynarodowych na zdrowych zasadach. Na zasadach poszanowania wszystkich narodów, interesów, e, różnic kulturowych, duchowych, religijnych. Tego, proszę Państwa, nie ma. Kolejna e, zasada, którym się powinniśmy e, kierować. Musimy zerwać z tym obłędem polityki dotychczas prowadzonej. Otóż ta polityka nie opiera się na racjonalnych przesłankach, bo racjonalna przesłanka jest następująca, że w stosunkach międzynarodowych musimy się liczyć z realnymi interesami i sprzecznościami, które istnieją. Jeżeli się z nimi nie liczymy, to budujemy jakąś fikcję polityczną. I to, co w tej chwili jest w wydaniu polskiej polityki, to jest taka nieodpowiedzialność pomieszana z nonszalancją. Nie możemy, proszę Państwa, tak postępować, ponieważ wypadamy poza obręb realnej polityki.
Nikt z nami nie będzie się liczył, wiedząc, że my nie jesteśmy suwerenni w swych decyzjach, bo zamiast zwracać się do nas, będą się zwracali do dysponentów polskiej polityki. To jest, to jest jakby oczywiste. W związku z tym kwestia suwerenności jest absolutnie podstawowa. Suwerenności polskiej polityki zarówno w znaczeniu wewnętrznym, krajowym, jak i zewnętrznym. I jeszcze jeden aspekt, proszę Państwa, tej sprawy. Ja uważam, że w polityce wschodniej absolutnie kluczowe jest zagadnienie naszego stosunku do Rosji. To jest temat obciążony, obciążony jakby olbrzymią skalą emocji historycznych, uzasadnionych i nieuzasadnionych. Ale proszę Państwa, to, że tak jest, to nie zwalnia nas od logicznego myślenia doby obecnej. I czas z tym skończyć. Przede wszystkim, proszę Państwa, naszym punktem odniesienia w stosunkach z Rosją musi być to, co, to jest, co tam jest stałe i trwałe. To jest naród rosyjski. I nie my wybieramy prezydenta Federacji Rosyjskiej, tak jak nie my wybieramy kanclerza Niemiec.
Na szczęście nie wybieramy.
Więc jeżeli, jeżeli oni zostali wybrani w takiej konwencji tradycji, jaka jest właściwa Rosji i Niemcom, to nie pozostaje nam nic innego, jak prowadzić z nimi politykę, a nie rzucać inwektywy. To, co się, proszę Państwa, mówi o prezydencie Putinie, w sposób, jaki się mówi, urąga podstawowym elementom kultury naszej politycznej. Proszę Państwa, to ogólne założenie jeszcze się sprowadza do jednej prawdy. Nie możemy tego pomostu budować na wschód i stawiać go wobec Białorusi czy Ukrainy wbrew Rosji, a tym bardziej w sposób wojenny. Tylko i wyłącznie pokojowa współpraca może zapewnić rozwój naszej polityki wschodniej. A to wymaga od nas zaangażowania nie w wojnę, nie w wyśmiewanie porozumień mińskich, tylko włączenie się w to, aby w sposób cierpliwy, stanowczy rozwiązać ten konflikt, który, proszę Państwa, nabrzmiewa i który jest daleki od roz- rozwiązania. A ten konflikt niekontrolowany, bardziej zakończony, a podsycany przez różne siły zewnętrzne, może doprowadzić do tego, o czym profesor Śliwiński mówi. To jest, to może być jeden z y, powodów wybuchu wojny, na której Europa może tylko stracić.
Myślenie w kategoriach wojennych, proszę Państwa, dzisiaj w Europie po dwóch konfliktach światowych jest jakąś umysłową aberracją, której ja, proszę mi wybaczyć, nie mogę zrozumieć. I tragedią naszą jest to, że zarówno obóz rządzący, jak i ten, który teraz się szykuje do władzy, pod tym względem absolutnie się ze sobą nie różnią.
Są jednakowe.
Proszę Państwa, jeżeli... Czy Polskę stać, czy Polskę stać, proszę Państwa, na zrewidowanie całej swojej polityki wschodniej? Otóż to pytanie w zasadzie powinno być poprzedzone dwoma innymi pytaniami. Czy stać nas na politykę samodzielną, politykę wykraczającą poza dotychczasowe schematy, uprzedzenia i fobie? Czy stać nas na politykę, która daleko wychodzi poza bieżące interesy i bieżące sezonowe alianse? To jest jakby pytanie fundamentalne. A jeżeli odzyskamy, jeżeli stać jest nas na taką politykę suwerenną, rodzi się kolejne pytanie. Czy stać jest nas w ramach własnego interesu narodowego do stworzenia projektu, który absolutnie na pozór może poza ten interes narodowy wykraczać? Czyli wracam znowu do tego pytania. Polska jako klin, który rozbija wschód i zachód, czy pomost, który, który, który go łączy? To jest, proszę Państwa, pytanie kluczowe. Jeżeli pozytywnie na nie odpowiemy, jeżeli odpowiemy, że mamy być pomostem, jeżeli zaproponujemy politykę i wschodowi, i zachodowi, która wyrasta z tej pięknej polskiej zasady wolni z wolnymi, równi z równymi, ja uważam, że nie tylko przyczynimy się do naprawy tego, co jest chore w polskich, w, Pols- w stosunkach europejskich i światowych, ale również, proszę Państwa, ta polityka może nas zjednoczyć jako naród, ponieważ my mamy wszelkie dane ku temu, żeby taką politykę rozpocząć, ponieważ mamy pewną tradycję pewnej wrażliwości politycznej, pewnej wrażliwości duchowej, pewnego zrozumienia świata i wschodu, i zachodu. I im szybciej tą politykę zastosujemy w naszych relacjach międzynarodowych, tym szybciej osiągniemy również to, co jest dla nas bardzo cenne, mianowicie pewnej zwartości ideowej i duchowej Polski, której w tej chwili nie ma, ponieważ Polska jest rozbita duchowo i politycznie.
Proszę Państwa, nie znam innego środowiska, jak środowiska kresowe, które z uwagi właśnie na tą tradycję, na życie tym, co jest najistotniejsze w naszych relacjach i politycznych, i duchowych. Nie znam innego środowiska jak kresowe, które mogą tą politykę skutecznie zainicjować. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję.